Jak świadomie wybrać ukochanego? Jak świadomie wybrać ukochaną? Może zastanawiasz się, czy ten kandydat, ta kandydatka, oprócz oczywiście tych motyli, się nadaje do pełnego związku. Pokażę Wam teraz, przychodzę z takim rozkładem, jak świadomie, na co zwracać uwagę, wybrać tą ukochaną, ukochanego. Dzień dobry, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Co sprawdzać? Czy tarot da radę to sprawdzić? Pokażę Wam taki przykładowy rozkład, który jak pracuję, to często go używam. Jak sprawdzić tą osobę, czy ona się nadaje? Takich rozkładów jest kilka, ale na dzisiaj wybrałam właśnie ten. Zobaczymy, jak tarot się wypowie. Pomyśl sobie o tej osobie i jedziemy. Jak świadomie wybrać ukochanego? Masz kogoś na myśli. I teraz tak, jaka jest natura tej osoby? To kim on jest? Trójka kielichów. <laughs> Jak się skończyły jej poprzednie związki tej osoby? I mamy arcykapłankę. W jaki sposób się rozstaje ta osoba? Czy ma jakiś klucz, czy ma jakiś sposób? No, jak kończy relacje czy związki? W jaki sposób? Kochankowie. O, a tu jestem zaskoczona. No super. Z jakiego domu pochodzi? Co tam w domu, co wyniosła z domu? Jakie programy? Szóstka mieczy. <laughs> Czego ty się możesz spodziewać po tej osobie? Jak ona będzie funkcjonowała w związku, as mieczy. Co będzie robiła? No i czy to jest dobry wybór? Siódemka buław. Co mamy w tle? Mamy w tle pustelnika. No dobrze, to zaczynamy. Jaka jest natura tej osoby? Bardzo ciekawe. Trójka kielichów. Ta osoba chce przez życie przejść, nie za bardzo się wysilając. Chce przez życie przejść i chce, żeby było miło. Chce, żeby się jakoś nie, żeby to nie taka była praca u podstaw. Ten taki jest robak gnojarek, co tą kulę toczy, toczy, toczy i tam zbiera to błotko i toczy i buduje, i buduje. To ta osoba tego nie lubi. Ona chce, żeby było miło, sympatycznie, żeby się samo robiło. Że ona chce, żeby było miło, jak tylko przyjdą jakieś problemy, a w życiu przychodzą trudne chwile, bo z tego życie się składa również, to ona nie da rady, ona się wycofa, ona ucieknie albo nie podejmie tematu, albo w ogóle nie zauważy, że jest jakiś problem.
No bo tu nie o to chodzi, żeby rozwiązywać problemy czy zmierzać się z trudnościami życiowymi, tylko chodzi o to, żeby było przyjemnie. I jak się robi w związku trudno, to ona się wycofuje, bo dopóki jest miło, dopóki jej dajesz, dopóki ją karmisz, dopóki ją sponsorujesz i energetycznie, i życiowo, to ona jest, to jest fajnie. To fajnie, bawimy się, jest fajna bliskość w łożu, w sypialni, jest, dużo się bawimy, jest miło, jeździmy na wycieczki, trzymamy się za ręce, jest fajnie. No to wtedy jest fajnie, to jestem. Ale w momencie, kiedy pojawią się, że na przykład ty masz gorszy dzień, albo ty masz jakieś problemy w pracy, zdrowotne problemy, to ta osoba mówi, ale ja nie chcę tak. Nie to mi obiecałeś, nie to mi obiecałaś. Miało być sympatycznie. Ja nie lubię się zmagać z problemami. Ta osoba podchodzi do problemów jak coś tam do jeża, tak? Problemy uciekamy. Idziemy w przyjemności. Ta osoba również lubi się zabawić, pójść na imprezę, poimprezować, <laughs> lubi przyjaciół. No to takie, żeby to było takie przyjemne. No fajnie, bo to może być też wesoła, ludzie ją lubią, może być otwarta na towarzystwo, ale naprawdę, kiedy przychodzą trudniejsze chwile, to ona z natury nie daje rady, nie bierze odpowiedzialności, nie staje naprzeciw, tak, do konfrontacji z problemem życiowym, ze zdrowiem, czy tylko wpada w bańkę iluzji, ucieka od tego. Może tutaj też wpadać w taką bańkę to zapijanie problemów, że no to jak wypiję drinka, to świat jest ładniejszy, prawda? Albo jak użyję jakiejś tam bucha, to wtedy też świat jest bardziej różowy i kolorowy. A świat jest taki, jaki jest. I mamy cudowne chwile, ale mamy chwile, kiedy no <laughs> trzeba coś z tym naszym życiem robić i porządkować je. Więc na samym początku zobacz, że jeśli chodzi o takie zmagania życiowe, a każdy je w którymś momencie ma, to nie będziesz miał wsparcia, nie będziesz mieć partnera, nie będzie to osoba, która powie, dobrze, razem damy radę. Jesteśmy teamem i przezwyciężymy wszystko. Tutaj tego nie ma. Tutaj jest bardziej Skończyło się miło, to ja idę do następnego miło, do następnego partnera czy do następnej partnerki, gdzie do jakiegoś momentu będzie fajnie. Będziemy się trzymać za ręce, to co powiedziałam, będziemy chodzić po parku, będziemy się kochać, będziemy się przytulać i będziemy sobie spijać z dzióbków. I samo się wszystko ułoży. Ta osoba uważa, że jak jest miłość, no to już żyli długo i szczęśliwie. Więc no, ciekawa sytuacja. <laughs> A jak kończyły się jej poprzednie związki? No właśnie tak. Ona to jest taka osoba, która bardzo dużo idzie na intuicję, nie na pracę nad sobą. Intuicja jest fajna, żeby była jasność. Trzeba się kierować intuicją, tym głosem wewnętrznym, ale to nie wszystko. No intuicja, trzeba dobrze rozpoznawać, co to jest intuicja, co to jest pragnienie, co to jest potrzeba, co to jest za głos, który nam mówi, czy to jest zawiść, czy to jest gniew, to trzeba by to rozpamiętywać. Czy jeżeli masz ochotę na czwartego pączka, czy co to jest? Czy to jest intuicja zjedz, kochanie, nic ci nie będzie. Czy to jest potrzeba, muszę zjeść tego cukru, bo się źle czuję i chcę sobie poprawić nastrój? Czy to jest, o Boże, jak zjem tego pączka, to czy to jest strach, to przytyję 10 kilo? Albo 10 to nie. No ale jeżeli to jest któryś dzień, dlaczego jem tego pączka, po co mi on jest potrzebny i tak dalej, to ta osoba nie ma takich refleksji. Ona, to jest, <laughs> jak to powiedzieć wam, tu jest jej związki, ona nie mówiła, nie wyjaśniała, może nawet jak miała potrzebę albo czuła, że to jest coś nie tak, no ale jeżeli przewodnią naturą jest, że jest miło, to ona nie mówiła ani o swoich potrzebach, ani o tym, czego ona pragnie, bo ona tego nie wie. Szła tylko za instynktem, szła tylko za tymi motylami w brzuchu i za tym, że lędźwia płoną i oczy zachodzą mgłą z rozkoszy. Za tym szła. I jak to się kończyło, a wcześniej czy później, jak każdy z nas był w związku, czy jest w związku, wie, że real życiowy czasami daleki jest od płonących pożądaniem w ogóle sytuacji. <laughs> Tylko trzeba, bywamy chorzy, mamy katar po kolana, potrzebujemy od drugiej strony wsparcia, opieki. A tutaj Ona też bardzo jest skupiona na sobie i jak jej się tylko coś w związku nie podobało, to daleka jej była od pracy, bez analizy tego, co nie działa, co trzeba poprawić, jak możemy zrobić wspólnie, żeby było fajnie. Tutaj tego nie ma. Jak pracować nad związkiem? Może pracować nad związkiem, nie przychodzą mi inne słowa teraz do głowy, ale nie lubię tego, pracuję nad związkiem, bo to się od razu nie kojarzy z takim mozołem. Przynajmniej mi, nie wiem jak wam, ale praca nad związkiem, bardziej bym powiedziała kształtowanie związku. To, że jesteśmy otwarci na nasze potrzeby. A tutaj nie ma otwarcia. Ona tak jak słup soli, nie zwierza się z tego, może być nawet sama nie wie, czego ona potrzebuje, czego pragnie. Jej głównym motorem jest to, że ma być przyjemnie. I niezważanie na tą drugą stronę. To zobaczcie, podoba ci się ktoś, myślisz o kimś, no to musisz wiedzieć, że to tak wygląda. I na czytaniach prywatnych to tak właśnie indywidualnych, ja tak analizuję te osoby, kto to jest, czy to się nadaje, czy ta osoba się nadaje i tarot to pięknie wyciąga, bo tarot pracuje na energii z pola i tutaj się nic nie schowa. <laughs> Bo tu możemy, wiecie, czarować. Arcykapłanka jest inna z natury, a inna w świecie zewnętrznym. Ta osoba może kiwać głową, tak, chce i w ogóle, bo chce utrzymać tą energię tego początkowej fascynacji. Ale jak tylko właśnie przyjdą chwile, kiedy trzeba zakasać rękawy i robić, działać, podejmować decyzje. O, tu też jest brak podejmowania decyzji. Tu jest takie, to ty, bo ja nie czuję się na siłach albo nie wiem. Ona może często mówić, nie wiem, nie wiem, co trzeba zrobić, ty decyduj. Ja jestem. I kończyła te związki tak, że poczuła, że już jest jej niewygodnie. Poczuła, że już tam się nie dzieje, nie jest właśnie tak przyjemnie, miło, że no trzeba wejść. Ta opaska, ona kończy związek, jak spada jej to pierwsze zauroczenie i widzi człowieka takim, jaki on jest, ze swoimi fantastycznymi rzeczami, ale też z tymi przywarami, które mamy. No bo z tego składamy się i z cudownych rzeczy, ale też z takich, no, z które trzeba okiełznać, które trzeba na przykład trzymać w dyscyplinie. Jeżeli jesteś pod potworem ciasteczkowym, no to tego potwora ciasteczkowego od czasu do czasu wypuszczasz z klatki, żeby się zjadł tego tortu czy tego ciasta, sernika, czy co innego. Nie? Święta są takim, że wypuszczamy te nasze żarłoczki. Ale generalnie każdy tak trzyma trochę na smyczy, a ona tego nie lubi. Tu nie ma... I tak jak tylko pojawiają się trudne momenty, to się zacina w sobie, nie otwiera się na rozmowy, nie wyjaśnia, nie mówi, tylko się odsuwa, aż związek rypnie i koniec. Tak się rozstaje. Tutaj nie ma współpracy, nie ma tutaj, to jest duże patrzenie na siebie i właśnie ten brak takiej chęci do tego, porozmawiajmy, zobaczmy, co się da zrobić z naszą relacją, z naszym związkiem. Co możemy my, ty i ja, w tym związku poprawić, żeby nam było lepiej. Nam. Tutaj jest, tam, tutaj nie ma my, tylko tutaj jest ja. No, ciekawe. I tendencja do wychodzenia w związku jest właśnie taka, że kiedy opadają te pierwsze emocje, kiedy już nie ma właśnie tej fascynacji, to ona mówi, nie kocham cię już. Ja potrzebuję miłości, ja potrzebuję bez przerwy uniesień, ja potrzebuję, żeby było tak jak na filmie romantycznym. Muszę czuć się kochana. Tu może być, <clears throat> zobaczcie, jak ja to robię, kiedy pracuję z kimś, to dopytamy, dlaczego, jaki tu jest program w tej karcie. Może podświadomy, a może świadomy, bo to bywa różnie. I co to jest, żebym ja jeszcze widziała, to by było cudownie. O, tu brakuje cierpliwości. No to to, co mówiłam o tej pracy nad związkiem, czy o tym, co możemy zrobić, żeby. I ta osoba się niecierpliwi. Tu, żeby siebie poznać, żeby siebie zaakceptować, żeby włożyć wspólnie, budować ten związek, żeby razem sobie tworzyć możliwość funkcjonowania z tym teamem, ty i ja, my sobie wypracujmy, jak to będzie wyglądało. To tu tego nie ma, jej brak cierpliwości, bo ona chce, żeby no tym głównym motorem, że ma być fajnie. Ty masz być dawcą, ja jestem biorcą i masz mnie rozpieszczać, nosić na rękach, dbać o mnie, być dla mnie miłym i Odpowiedzialnym. O, tu u kobiety będzie, że jak czuję się kochana, to mężczyzna jest za mnie odpowiedzialny. Za mnie. To jest słowo klucz. A każdy z nas jest odpowiedzialny sam za siebie i za swoje wybory. Jeżeli uważasz, że będziesz szczęśliwy tylko i wyłącznie, że jak ktoś cię dopełni, jak ktoś cię będzie kochał, jak ktoś cię będzie rozpieszczał, to znaczy, że no, trzeba by tam było pooglądać różne rzeczy. Bo to jest nieprawda. Energetycznie zwłaszcza. Energetycznie jesteśmy pełnią i możemy, a przede wszystkim powinniśmy, ja tak uważam, możesz się ze mną zgadzać bądź nie, ale jestem odpowiedzialna za swoje życie. I jak ściągam majtki, to wiem, co robię. I jak idę na imprezę, to też wiem, co robię. Po prostu biorę odpowiedzialność i jak gdzieś dam, pomylę się, popełnię błąd, a przecież jestem tylko człowiekiem, to też patrzę, a tutaj dałam ciała, trzeba coś z tym zrobić, żeby się to nie powtarzało. A ta osoba tego nie lubi. Ona chce, żebyś ty, jak jesteś z nią w parze, żebyś to ty ciągnął ten majdan, czy ciągnęła, bo bardzo bywa też, że mężczyźni też szukają właśnie takiej przewodniczki, prawda? I tu jest ten brak cierpliwości, że pojawiają się problemy w związku i ona mówi, ja nie daję rady, to koniec, nie wkłada tam tej pracy, czy tego zaangażowania, tego, żeby było lepiej. Tu jest jeszcze, żeby już tak, żeby to nie wychodzi, że to potwór. To nie jest potwór, tylko normalny człowiek. Tu jest jeszcze tak, że ta osoba jest, pamiętaj, poszukiwaczem miłości. Ale tej miłości z filmu, tej miłości, którą oglądamy, magię świąt, że samo się, cud świąteczny, że samo się zadzieje, że jeżeli miłość jest, to wszystko przezwycięży. Czasem tak. No ale my jesteśmy ludźmi i możemy pomóc temu, nie? A tu jest taka wiara. Tu jest też, może być taka skłonność, bo pamiętajcie, to czytanie jest czytaniem ogólnym, uniwersalnym, więc może do ciebie pasować, ale nie musi. Tu może być też taka skłonność, że ona się coraz fascynuje kimś innym, więc ma na przykład, wchodzi z kimś w relację, to może być osoba, która nie była nigdy w relacji dłużej niż, nie wiem, 10 lat, bo nużą ją ta codzienność, to ją nuży, to jest Ten partner w skarpetkach, kto umyje toaletę, a już kibel to Boże, a gdzie jest ten romantyzm? Kto zrobi zakupy, kto wyniesie śmieci, kto posprząta, jak się tutaj dotrzeć, bo ty jesteś bałaganiarz, a o tamta na przykład ktoś jest, no lubi jak jest poukładane. I trzeba tę energię jakoś razem ze sobą połączyć, żeby się dało żyć ze sobą. Ten chrapie, ten lubi zimno w sypialni, ten lubi ciepło. No tutaj trzeba szukać tych rozwiązań. To robi się niefajnie i ona znowu spotka kogoś, kto ją zafascynuje i tam idzie. Jest kochliwa. Jest kochliwa, lubi fascynację. Jeżeli chcesz ją jakoś przytrzymać przy sobie, to musisz dbać o to, żeby ciągle było romantycznie. Żeby <laughs> ciągle było fajnie. Tu jest jeszcze jedna rzecz. Ta osoba często zostaje w związku, bo jest na przykład rodzicem i odciąga, i tu jest zupełnie inna sytuacja, bo trzeba by to też patrzeć. Odciąga rozstanie i mówi, jak dzieci dorosną, jak dziecko pójdzie na studia, jak skończy 18 lat, jak się wyprowadzi. Tutaj jest coś takiego. Tu może być też skłonność do flirtów. Ale kończy, no i a propos rodzica, to jeszcze, że będzie, wie, że już nie chce być w tej relacji, ale dojedzie do jakiejś mety i kiedy dziecko coś tam, nie? Zwala tą odpowiedzialność na sytuację z dzieckiem. Jaki dom? Szóstka mieczy. Tam się nie rozmawiało, dlatego ona taka jest, bo tam się nie rozmawiało o ważnych sprawach. Wszystko było zamiatane pod dywan. Nie było tak, słuchajcie, jest ktoś nerwowy, co możemy z tym zrobić, że tu jest tak nerwowo w domu. Rozwiązywanie różnych rodzinnych sytuacji, tu jest ucieczka. Nie gada się o tym, nie rozwiązuje się problemów. Każdy się zamyka w sobie i udaje, że tego nie ma. Tu jest taki dom. Więc ona naturalnie nie umie rozmawiać o problemach, bo tak się nauczyła, że najlepsza, że jak jest niefajnie, to idziemy dalej, uciekamy. Nie zatrzymujemy się w miejscu i nie mówimy, no dobra, co z tym fantem zrobić, tylko bierzemy tobołek i spadówka.
Brak takiego, dom, w którym było mało czułości, dużo wymagań, dom, w którym było ciężkie słowa, ostre słowa, musisz, koniecznie, trzeba zrobić, to jest twój obowiązek, bez takiej akceptacji, że ktoś jest szybszy, ktoś jest wolniejszy, bez tej czułości, bez czytania bajek na dobranoc. Tu były nakazy i zakazy w tym domu. A jak ktoś się nie wyrabiał, to dostawał w łeb. Trudny dom, powiem wam. Bo czego możesz się spodziewać? No jeszcze no tego, że no, ona by się musiałaby wykonać u siebie bardzo dużo takiego no, pracy nad sobą, choć też nie lubię tego słowa, ale na ten moment nie znajduję innego, żeby nauczyć się okazywać miłość, nauczyć się okazywać czułość, być dla kogoś empatycznym, wykazywać zaangażowanie, że miłość nie jest raniąca, że miłość to ciepło, że miłość jest fajna, no tam różne rzeczy, ale ona z tego nie umie, bo nie wyniosła tego z domu. Jak jest fajnie, to znaczy, że jest przyjemnie, a nie fajnie, bo łączy nas głębokie uczucie, bo się rozumiemy, bo się znamy, bo dążymy do tego, żeby się poznawać i akceptować, nie tolerować, akceptować, że Zenek z wąsem, którego masz przy sobie, będzie do końca życia siorbał tą zupę. Albo ta Grażyna, że będziesz wszędzie widział jej staniki porozrzucane po domu. Czy bluzki, czy inne rajtuzy. Nie? I ta osoba, ona po prostu nie została wyposażona przez dom w takie umiejętności. Z różnych jesteśmy domów, ale teraz w życiu dorosłym chcemy być szczęśliwi, prawda? No to możemy sobie to szczęście wyprodukować, robiąc robotę, patrząc, aha, tego w domu nie dostałem, tego mi rodzice nie dali i nie skupiać się na energii, dlaczego mi rodzice tego nie dali, tylko co ja mogę z tym zrobić. Bo tu jest taka walka o siebie, to jest tylko ja, ja, ja. To jest osoba, która jest głodna miłości, dlatego że nie dostała tego z domu. No i teraz zadaj sobie pytanie, czy jesteś chętny być tą baterią? Bo są takie osoby, że mają w sobie taki potencjał, tak duże baterie, że ogrzeją swoją miłością siebie i tą drugą osobę. Ale są takie osoby, że potrzebują też dostawać coś od kogoś. Ona ci będzie dawała dobre chwile, przyjemne sytuacje, będziesz się dobrze bawił, będzie bardzo fajnie w sypialni, będziecie piękną parą. Dopóki są pieniądze, dopóki nie ma kryzysu, dopóki nie ma trudnych sytuacji, dopóki nie ma podejmowania decyzji, czy zabieramy mamę do siebie, czy oddajemy do domu opieki.
O, to już, no dopóki jest fajnie, dopóki życie się układa, a jak wiemy, życie różnie się układa. I czasami trzeba no, podejmować trudne decyzje. I to jest osoba, która będzie raniąca w słowach, no bo tak też z tego domu wyniosła. Nie będzie się zastanawiała, dlaczego tak czuje albo po co to mówi, tylko łup tym mieczem, łup tym mieczem. Ale z drugiej strony jest podatna na naukę i gdyby tylko chciała tą przepracować w sobie te różne rzeczy, które ma, no to kto wie. Mogłabym tak do rana. Kochani, a i znowu zapomniałam, subskrybujcie proszę kanał, komentujcie, lajkujcie, ciekawa jestem waszych opinii i bardzo ciekawy rozkład. Tu jest, popatrzcie, jest jeden arkan wielki, taki losowy, a reszta naprawdę te wybory w dużej mierze zależą od nas i czy motyle mają z tym coś wspólnego? Może kolejny filmik zrobię na tym, jak działamy, jak jesteśmy na haju miłości. Buziaki, pięknego dnia. Pa!